To są takie mecze pułapki. I powiedziałem, jeżeli chcemy, żeby ten mecz przebiegał w sposób kontrolowany, no to musimy mieć nastawienie takie jak z Chojnicami i też ostatnie z Bochnią czy z Przemyślem. Jeżeli chcemy mieć problemy, no to właśnie sobie stworzyliśmy. I myślę, że to był podobny mecz do tego, co z Gwiazdą w pierwszej rundzie, natomiast po prostu dzisiaj mamy inną jakość zespołu i no i po prostu dobrze zareagowaliśmy. Jakby mając już to doświadczenie, które mieliśmy. No, nie chcę się czepiać zespołu, no takie mecze też się zdarzają. Natomiast no, wielkie zespoły charakteryzują się tym, że w każdym meczu potrafią właśnie funkcjonować w sposób należyty, w sposób taki, jak sobie określimy. No ale my jeszcze z wielkim zespołem nie jesteśmy i to dzisiaj mieliśmy potwierdzenie.
Ale momentami się fajnie patrzyło na to, jak twój zespół grał. Brakowało pewnie troszeczkę wykończenia, bo tych bramek mogło paść w drugiej połowie szczególnie jeszcze dużo więcej.
No tak, no jakby też nie jest łatwo, też usprawiedliwiać zespół że w takim bałaganie zmian, no bo chciałem wykorzystać wszystkich zawodników, tych młodszych, którzy z nami trenują na co dzień też, no to zarządzać jedenastką graczy, gdzie każdy by chciał dzisiaj coś dać od siebie, no nie jest to proste i pewne automatyzmy też gdzieś tam zanikają. Więc zakładam, że gdybyśmy, nie wiem, grali na czwórki, taki mecz powiedzmy o większym natężeniu, o większym natężeniu gatunkowym, to pewnie te akcje jeszcze byłyby płynniejsze, a tak się tworzył bałagan zarówno na ławce, bo zawodnicy nie byli świadomi tego, kto zaraz wejdzie, jak będą funkcjonować w formacjach. No i później przekładało się to troszeczkę na boisko. Oczywiście moje marzenie, a jestem troszeczkę idealistą w tym wszystkim, żeby ktokolwiek nie wchodził, zachowywać jakby tą samą strukturę gry i zarządzać jakby tym wszystkim, nad czym pracujemy. Nie jest to dzisiaj dla nas proste, myślę, że wręcz bym powiedział, że nie jest dla nas realne w ogóle. No ale też umówmy się, przyjdzie mecz z Lubawą i z Katowicami i takiej struktury zachowań i zmian nie będzie. Więc cieszę się, że wymagamy od siebie więcej niż tylko wynik, ale też właśnie budowanie wielu fajnych rzeczy. No i tyle. Gratuluję też rywalom, bo Maciek to jest bardzo fajny człowiek, strasznie go lubię. Jako zawodnik chciałbym grać w jego zespole.
Z racji tego, że utrzymuje, myślę, zawodników na takiej cały czas na takiej dużej aktywności mentalnej. I myślę, że tych chłopców po prostu prędzej czy później rozwinie. Nie ukrywajmy, dzisiaj na tle nas nie są w stanie utrzymać jakości przez cały mecz, to jest fakt, żadna ujma dla tego zespołu, bo też my nie potrafimy na tle innych zespołów tego robić. Ale cieszę się, że jak się skończyło, bez kartek i za tydzień Lubawa, więc inny kaliber.
Od samego początku rywale bardzo mądrze przesuwali, bardzo mądrze grali na nas. Nie mogliśmy wykorzystać początkowej sytuacji, poszli z dwoma, trzema kontrami, wykorzystali je i męczyliśmy się tak w pierwszej połowie.
No ale w drugiej już wrotki odpalono, myślę, że w szatni było ciekawie.
Nie, dosyć spokojnie do tego podeszliśmy. Trener zachował spokój, rozmawialiśmy, co możemy ulepszyć, co możemy poprawić i odzwierciedliło to bramkami w drugiej połowie.
I myślę, że taka cierpliwość jakby w szukaniu tych bramek następnych było widać u was, że cierpliwie graliście do dobrej pozycji, dostarczona piłka, kolejna bramka jedna za drugą.
Tak, nie chcieliśmy narzucić tego chaosu, który próbował narzucić Wilanów. Staraliśmy się spokojnie grać piłką od lewej do prawej, aż jakby dojdą następne sytuacje, które wykorzystaliśmy.
Jesteście w ósemce, no i tę ósemkę dobrze by było obronić.
Mamy taką nadzieję, będziemy walczyć o każdy punkt, zostały nam 3 mecze. Mamy nadzieję, że dojdziemy do playoffów.
Patrząc tak na te dwie połowy, to myślę, że pierwszą myśmy wygrali. Choć 3-2 wynik był dla Widzewa, ale te trzy kontry, które mieliśmy, sytuacje i tę wolę walki, którą pokazaliśmy i bramki, które strzeliliśmy, bo na pewno cieszy gol Musty Diakite, który wraca po ciężkiej kontuzji. Dzisiaj go jeszcze oszczędzałem, ale na karnego wszedł, strzelił, a strzelić Słowikowi taką bramkę pod ladę to nie każdy potrafi. Potem bardzo fajna akcja nasza młodych chłopaków, 18-latków, którzy no, po prostu wypykali Widzew tak w szkolny sposób, jak juniorów, juniorzy. No ale wiadomo, że Widzew to jest zespół, który jest lepszy od nas. My sobie zdawaliśmy z tego sprawę. Szkoda głupio straconych goli, bo można było tą pierwszą połowę wygrać. Natomiast w drugiej już dominacja pełna Widzewa. No niestety mamy problem ostatnio z bramkarzami i Marcin Mianowicz dzisiaj musi to przyjąć na klatę i gdyby troszeczkę lepiej mu tam między słupkami poszło, to pewnie byłoby mniej goli. Dawid Wasążnik, który wszedł no, z kontuzją, nie ma co ukrywać, ale prosiłem go, żeby po prostu coś musi trener zmienić. Wynik jest troszeczkę za wysoki, uważam, że niesprawiedliwy, ale na pewno zasłużone zwycięstwo dla Widzewa.
Jesteśmy zadowoleni z pierwszej połowy. Wyrównany mecz. Wykorzystywaliśmy to, co mieliśmy. Na pewno cieszy debiutancka bramka, ale mogło być ich więcej zdecydowanie dzisiaj. I po prostu nie wykorzystaliśmy wszystkich sytuacji, które mieliśmy. I uważam po prostu, że odcięło nam siły w drugiej połowie. Widzew pokazał, że no jest tą drużyną w środku tabeli, walczą o play-offy. Zasłużenie dzisiaj wygrali. A my musimy pracować więcej na treningach i wrócić w przyszłym sezonie do Ekstraklasy po prostu. Dziękuję.
I to ja tylko jeszcze zapytam o bramkarzy Widzewa, bo rzeczywiście tych strzałów żeście oddali sporo i no tam trochę pracy Słowik miał.
Tak, Słowik i również ten młodszy bramkarz. Nie wiem, jak miał na imię. Ale bardzo dobry bramkarz, na pewno świetlana przyszłość przed nim, a my musimy skupić się bardziej na treningach i się bardziej przykładać do treningów i pokazać to w meczu po prostu.